Run.
Kolejny TEPY Talk. Dzisiaj obejrzymy sobie po raz kolejny Nike Elite Pack i Hypervenom Phinish. Poprzednio były Phantomem, teraz Phinish. Phinish to jest taka y, niższa półka, tak jak Vapory y, czy Tiempo Legend sześć czy Opus dwa. Y, niższa, ale oczywiście profesjonalna, bo to są również buty, w których grają piłkarze, na przykład Wayne Rooney w finishach gra. Jest to ogólnie bardzo popularny model zarówno wśród klientów, bo często widzę, że wykupujecie, jak i zawodników, którzy tam sami sobie buty kupują. Ten model, tak samo jak Vapory, jak dla mnie jeden z najlepiej wyglądających z całej kolekcji. Kolekcja Elite Pack wyszła szesnastego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Gdyby ktoś nie był zorientowany albo oglądał tylko ten filmik, wizualnie prezentuje się świetnie. Większość jest biała. Białe buty rzadko w tej chwili się pojawiają, kiedyś były ekstrawagancją, dzisiaj są wręcz klasykiem. Zielone detale bardzo ładnie tutaj się prezentują w połączeniu z czarnym i co mi się szczególnie podoba, to te oj, srebrne elementy, które tutaj mamy z boku, one bardzo ładnie się mienią, bardzo fajnie to wygląda. Jestem dużym fanem srebra. W finiszach oczywiście nie mamy tutaj cholewki w tym samym designie, czyli tutaj w tych elementach czarnych takich wielokątach, ona jest gładka. Powielona tak naprawdę z poprzedniej generacji, niby zrobiona z materiału, który jest trochę bardziej elastyczny. Jeśli już przy tym jesteśmy, to sobie zobaczmy, jak się zgina dziób pingwina. I faktycznie dosyć, dosyć elastycznie to jest. Może tutaj nie jakoś tam rewelacyjnie, ale bezproblemowo i mi się wydaje, że dobra jakość. Tak samo jak Fantomy, również finisze w pewnym momencie dostały nowy materiał cholewki. Nowy, stary, ponieważ w poprzednich Hypervenom Phantom, które tak naprawdę były w półce finiszów, jakbyśmy połączyli koło siebie stare Fantomy i finisze, to to jest bardzo podobny but, szczególnie teraz, bo finisze od kolorystyki na Euro dwa tysiące szesnaście dostały tą cholewkę przypominającą bardzo materiał przypominający Hypervenom Phantom jeden. Mamy oczywiście włókna Flywire, czyli nylonowe włókna zatopione tutaj po bokach cholewki, które przy obciążeniu, kiedy noga napiera na boczne ściany, się utwardzają i utrzymują nogę w odpowiedniej pozycji, co jak najbardziej nie jest tylko jakimś bajerem, ale się spisuje dobrze, o czym pisaliśmy w recenzji. Recenzja jest na T P kropka P L, zapraszam do obejrzenia, była dosyć szybko, bo recenzowałem jeszcze pierwszą kolorystykę, która się pojawiła, premierową. Hypervenom dwa, cała seria jest na rynku już prawie dwa lata w tym momencie i od dwa tysiące siedemnastego, od początku doczeka się trzeciej generacji. Cholewka, jeśli chodzi o właściwości, bardzo miękka, fajna, mi się wydaje, że szczególnie w przypadku finisza wychodzi im to tutaj na dobre.
ta zmiana, bo jest zauważalnie bardziej miękko, jak tak sobie przypomnę jakość tej wcześniejszej cholewki. Pamiętajcie, zwróćcie uwagę, jeśli nie wiecie, jak kolorystyki po kolei wychodziły i nie będziecie w stanie prześledzić od Euro dwa tysiące szesnaście, co się pojawiało, to żeby zwrócić uwagę, że tutaj ona wygląda jak takie plastry miodu. Natomiast w modelach mm, wcześniejszych wygląda to zupełnie inaczej. Jest to tutaj takie chaotyczne wielokąty, przegrzewane jakoś, żeby powstał taki, a nie inny kształt. Finisze czasem trudno rozróżnić od niższych wersji. Zawsze niech za was wyznacznikiem będzie to, że mamy to tutaj ten język, który jest, a go nie ma, bo jest zespolony z materiałem, z którego stworzona jest cholewka, oddzielony dopiero tutaj. Trochę tam wysiłku potrzeba, żeby włożyć w te buty wysiłku takiego, poświęcić po prostu więcej uwagi, bo trzeba jak zawsze zresztą tutaj mocno rozsznurować, ale tutaj też włożyć palce, jakoś zacisnąć ten but trochę. Przez to też teoretycznie, jeśli ktoś zbyt wąskiej stopy nie ma, to bardzo dobrze będą mu tutaj leżeć. Myślę, że szczególnie z tą nową cholewką. A jeśli ktoś ma za wąską, no to niestety to jest minus tego języka według mnie, że tutaj za, za mocno się zacisnąć po prostu nie da, bo się będą robić jakieś takie fałdy. No, one same z siebie też tutaj się tak nie sfałdzą, żeby ten but y, za, dał się dobrze zacisnąć, żeby tutaj y, ta przestrzeń gdzieś zginęła. Normalnie to wiadomo, język wchodzi pod cholewkę, a tutaj nie ma, nie ma gdzie uciec. Y, Więc to taka uwaga, że phinish, tak jak Phantom, tak jak powiedziałem, nie tylko z uwagi na język, ale z uwagi na to, że jest stosunkowo szeroki. Myślę, że w porównaniu do Mercuriali, jak i może nowych Magist, również yy, taka propozycja dla osób z trochę może szerszą stopą. Jeśli już czegoś szukać, ja bym wskazał na Hypervenomy. Wkładka, wkładka. Niepodziurkowana. Yy, szczerze wydaje mi się, że ona, bo tutaj dużo kleju. A, ciekawostka, widzicie? Wcześniej nie widziałem. Ciekawe, czy to dopiero od któregoś momentu, czy zawsze było. Yy, wkładka nie jest jakoś tam szczególnie tutaj usztywniona dodatkowo. I mi się wydawało, że ona powinna być przyklejona i ja ją oderwałem. Ale otóż nie, bo jeśli sobie tu spojrzymy, to tutaj nic nie ma, a tutaj mamy takie poprzeczne paski kleju. I tutaj widocznie chodzi o to, żeby po prostu zniwelować ewentualne przesuwanie się w tej kładki wewnątrz buta. Ciekawe. On po prostu sobie tutaj tak leży, jakiś tam kleik jest w środku, który ją utrzymuje w miejscu, ale z drugiej strony to nie jest przyklejenie, tak. Ciekawostka. Wyściełanie, tak jak w tych wszystkich najlepszych butach, tutaj bardzo dobrze wyprofilowane, dosyć małe, bo but jest małe, w sensie nie za grube, bo but jest dobrze wyprofilowany do stopy. Pod względem takim, jeśli sobie spojrzymy, Ile tutaj nakładów poświęcono na to i myśli, i zaczerpnięto różnych fajnych rzeczy z wcześniejszych butów, to znaczy mamy Flywire, czego wcześniej nie mieliśmy w serii Hypervenom przed tą generacją. Mamy to tam trochę teoretycznie ulepszoną cholewkę, mamy tutaj ten materiał, który jest trochę bardziej miękki. Mamy ten język, który no czy jest dobry, czy niedobry, ale zaczerpnięty też ym, z Vaporów dziesięć, które wcześniej miały jako jedyny ten język. No to wychodzi na to, że całkiem dużo tutaj nagromadzonych rzeczy mamy w bucie, no który powiedzmy, że kosztuje tyle co tam Tiempo, czy tyle właśnie co Vapor. W tym wypadku, w wypadku tej kolekcji, no i nowego Vapora, który trzeba wziąć pod uwagę, Vapor jedenaście, który prezentuje się bardzo dobrze. Tutaj bym nie powiedział, że jest to może najlepszy wybór, chociaż jeśli ktoś ma szeroką stopę, to może właśnie lepiej phinish niż, niż Vapor jedenaście. Phinish nie dwa, phinish jeden oczywiście, bo phinish w pierwszej generacji Hypervenom nie było. Bardzo łatwo poznać i to też tutaj, jeśli mówimy o podróbkach, sobie wspomnimy, że Hypervenom Phinish czy tam wcześniejsze Fantomy nie miały tak ładnie tutaj wyprofilowanej tej podeszwy. Tu jest taka gruszka, ona dosyć mocno wystaje. Jak sobie spojrzymy tak na ten but, to to ewidentnie widać, podrabiacze nie zdołali jakoś tego zrobić, zawsze ona jest tutaj tak ścięta. Wygląda to ewidentnie bardziej brzydko, nie wiem czy dlatego, że, hmm, że się przyzwyczailiśmy do tego kształtu, czy faktycznie tak ładnie wygląda brzydziej, a nie bardziej brzydko, to by wskazywało, że tutaj też wygląda brzydko. Dobrze, obejrzeliśmy sobie bardzo dobre wrażenia wizualne, naprawdę bardzo mi się but podoba. Model pożyczony przez footballsport kropka p l do filmiku. W opisie znajdziecie